Koło pani, ale...
Stary zegar od pradziada nic nie robi, tylko gada. Ledwo skończył, już zaczyna. Co godzina to nowina. Ej wy dziadki, czyż wy wiecie, jak bywało niegdyś w świecie? Jak bywało na tej ziemi przed latami, przed dawnemi? Tarcza moja, tak jak słońce biła sercem szczerozłotym. Sławnych godzin sta tysiące wydzwoniłem moim młotem. Miałem w piersi głos ogromny, grałem marsze i mazurki i polonez wiekopomny o tym królu, co bił Turki. Dziś mi nikt już nie poradzi, z wiatrem poszło moje zdrowie. Zapytajcie tylko dziadzi, to on resztę wam opowie. Stary zegar mruczy w ciszy, zgięta skrzypi w nim sprężyna. Ledwo idzie, ledwo dyszy, przecież znowu bić zaczyna.
Brawo!
Brawo!